Izabella Scorupco, niegdyś gwiazda kinowego hitu GoldenEye, dzisiaj w pełni oddaje się rodzinie i osobistym pasjom. W tym wydaniu wiadomości przyjrzymy się jej drodze do sławy, inspirującym wyborom życiowym oraz aktualnym zajęciom spełnionej ikony kina. Zapraszamy do słuchania. Izabella Scorupco, wyjątkowa Polka, która wcieliła się w postać partnerki znakomitego agenta Jamesa Bonda w filmie GoldenEye, obecnie prowadzi spokojne życie, z dala od świateł reflektorów i zgiełku branży filmowej. Po osiągnięciu wielu sukcesów na srebrnym ekranie, postanowiła skoncentrować się na tym, co najważniejsze dla niej osobiście, rodzinie oraz swoich osobistych pasjach i zainteresowaniach. Zachwycająca swoją urodą, niewątpliwie utalentowana oraz darzona sympatią przez szeroką publiczność, Izabella Scorupco dzięki swojej roli przy boku Jamesa Bonda zyskała ogromną międzynarodową popularność. Świat filmu i rozrywki natychmiast się nią zachwycił, a przez pewien czas była jedną z najbardziej błyszczących gwiazd na firmamencie show biznesu. Media skrzętnie relacjonowały każdy jej krok, zarówno na ścieżkach kariery zawodowej, jak i w życiu prywatnym. Obecnie jednak ta polska gwiazda ekranu cieszy się zupełnie innymi aspektami życia. A w tym wyjątkowym dniu, z okazji jej urodzin, przesyłamy najserdeczniejsze życzenia. Urodzona 4 czerwca 1970 roku w Białymstoku, Izabella Scorupco to córka matki będącej lekarzem i ojca muzyka jazzowego. W Polsce spędziła pierwsze lata swojego dzieciństwa, lecz po rozstaniu rodziców przeniosła się na stałe z matką do Szwecji. Ta zmiana, choć początkowo trudna do przewidzenia, kompletnie przeobraziła bieg jej życia. Jako zaledwie ośmioletnia dziewczynka nie mogła jeszcze przewidzieć, że przeprowadzka do innego kraju otworzy przed nią całkowicie nowe możliwości. W nowej ojczyźnie Izabella została odkryta przez szwedzkiego reżysera Staffana Hildebranda, który zaproponował jej rolę w melodramacie Nikt tak nie kocha jak my. Jednakże prawdziwym kamieniem milowym w jej karierze okazała się rola pięknej kobiety przy boku niesamowitego Jamesa Bonda w GoldenEye. Ta rola zapewniła jej nie tylko ogromną rozpoznawalność na całym świecie, ale także otworzyła przed nią drzwi do świata międzynarodowego show biznesu. Kolejnym znaczącym krokiem w jej aktorskiej drodze była postać Heleny Kurcewiczówny w ekranizacji słynnej powieści Henryka Sienkiewicza Ogniem i Mieczem, która ugruntowała jej pozycję jako utalentowanej, wszechstronnej aktorki. Izabella Scorupco zdobyła międzynarodową rozpoznawalność dzięki swojemu ogromnemu talentowi, który prezentowała zarówno na dużym ekranie, jak i w świecie mody. Jej współpraca z tak słynnymi aktorami jak Michał Żebrowski na planie epickiej produkcji Ogniem i Mieczem oraz z Piercem Brosnanem w kultowym filmie GoldenEye z 1995 roku umocniła jej pozycję w przemyśle rozrywkowym. Warto również wspomnieć, że jej urodziwa uroda i charyzma przyciągały uwagę największych magazynów modowych na świecie, takich jak Vogue, Elle oraz Glamour.
W owych czasach modelki i aktorki pokroju Izabelli były prawdziwymi ikonami stylu, a sama Scorupco nie bała się podejmować nowych wyzwań, eksplorując również scenę muzyczną. Scorupco, choć otoczona blaskiem reflektorów, zawsze kierowała się swoimi własnymi pragnieniami i wartościami. Złożone propozycje ról po sukcesie w GoldenEye mogły przytłoczyć niejedną osobę, ale ona wybierała tylko te projekty, które naprawdę ją interesowały. Z jednej strony zapewniła sobie stałą obecność w Hollywood, lecz jednocześnie nie zaniedbywała życia prywatnego. Bycie zakochaną i spodziewanie się dziecka były dla niej priorytetami, które kształtowały jej zawodowe wybory. Scorupco z rozbrajającą szczerością przyznawała, że nie odczuwa potrzeby nieustannej rywalizacji i nie zamierza prowadzić wojny o każdą rolę, co wyróżniało ją na tle innych aktorów. Jej podejście do kariery opierało się na zasadach harmonii i autentyczności, traktując aktorstwo jako pasję, a nie przymus. Kariera filmowa Scorupco nie opierała się jedynie na kinie akcji, choć występowała w wielu takich produkcjach. Z czasem jednak poczuła zmęczenie ciągłym graniem podobnych ról. Znużenie ciągłym odgrywaniem postaci z bronią w ręku poskutkowało większym skupieniem na projektach, które naprawdę były dla niej wymowne. To podejście dało jej niepowtarzalną wolność wyboru i kontrolę nad własnym życiem zawodowym. W 2010 roku, kiedy udzieliła wywiadu dla magazynu Pani, przyznała, że przeznacza czas jedynie na projekty, które ją fascynują, a castingi stały się dla niej przeszłością. Z zadowoleniem zauważyła, że mogąc sobie pozwolić na taki luksus, jest w stanie kręcić jeden film na rok, co idealnie współgrało z jej osobistym ładem życiowym, który nie zmienił się znacznie do dziś. Brad Pitt i Christina Applegate przez rok tworzyli pełen pasji związek, który zakończył się burzliwym rozstaniem. Związki słynnych osobowości niezmiennie przyciągają uwagę mediów, a jedną z gwiazd, która również wzbudzała zainteresowanie swoim życiem osobistym, jest Izabella Scorupco. Chociaż aktorka zdobyła międzynarodową sławę dzięki roli w przeboju kinowym GoldenEye z 1995 roku, jej priorytety życiowe nie krążyły wokół nieustannego rozgłosu Hollywood ani poszukiwania sensacji. Od początku budowała swoje nazwisko przede wszystkim poprzez talent i rzemiosło aktorskie, zdobywając szacunek widzów bez udziału w skandalach. Jednak mimo iż Izabella unikała rozgłosu, jej prywatne perypetie były obiektem zainteresowania wielu. 14 lipca 1996 roku, rok po premierze GoldenEye, wyszła za mąż za Mariusza Czerkawskiego, znanego hokeistę. W latach 90. stali się jedną z najbardziej podziwianych par, z określeniem Often Power Couple opisującym ich relacje. Wpisali się w świadomość publiczną nie tylko z powodu zawodowych osiągnięć, ale również dzięki rodzinie, którą razem zbudowali.
Ich związek zaowocował narodzinami córki Julii, która z biegiem czasu osiągnęła pewien stopień popularności, porównywalny do renomowanej matki. Izabella i Julia mają niezwykle silną więź, co wielokrotnie widać w zdjęciach i postach, które udostępniają w mediach społecznościowych. Fotografie te ukazują nie tylko miłość, ale również wspólne chwile pełne ciepła i rodzinnej bliskości. Pomimo młodzieńczej burzy uczuć małżeństwo Izabelli i Mariusza zakończyło się po 2 latach. Następnie, w 2003 roku, aktorka związała się na nowo, biorąc ślub z amerykańskim specjalistą od public relations, Jeffreyem Raymondem. To on namówił ją do przeprowadzki do Los Angeles, miasta będącego mekką dla osób związanych z branżą rozrywkową. Ich związek zaowocował synem Jacobem, jednak i ta relacja była naznaczona wyzwaniami. Los sprawił, że po 12 latach Izabella znów stanęła na życiowym rozdrożu. Mimo kolejnej życiowej próby nie trwała zbyt długo w samotności, co jedynie świadczy o jej nieustającym uroku i determinacji w poszukiwaniu osobistego szczęścia i nowych wyzwań w życiu zawodowym oraz prywatnym. Zapoznaj się z fascynującymi historiami, które pokazują, że serce nigdy nie rezygnuje z poszukiwań prawdziwego uczucia. Idealnym przykładem jest Ewa Pacuła, która dowodzi, że miłość można znaleźć w każdym momencie życia. Jej życie stanowi doskonały dowód na to, że w każdym wieku można odnaleźć szczęście u boku drugiej osoby. Historia życia Izabelli Scorupco również jest bogata w emocje i zawirowania. Po kilku zawirowaniach związanych z miłostkami zdecydowała się po raz trzeci złożyć śluby małżeńskie, co było znaczącym krokiem w jej życiu. Tym razem jej serce zdobył Karl Rosengren, który jest szwedzkim miliarderem. Wspólnie postanowili osiąść na stałe w tętniącym życiem Los Angeles. Co ciekawe, mimo głębokiego uczucia, które ich łączy, nie dzielą się szczegółami ich relacji z opinią publiczną. Jednakże Izabella często raczy swoich fanów zdjęciami z ukochanym mężem, czym subtelnie zdradza, że znalazła prawdziwe spełnienie w tym związku. Izabella, mająca polskie korzenie, związana jest również ze Szwecją ze względu na swoje zobowiązania zawodowe. Czy to zatem Los Angeles można uznać za miejsce, które nazywa swoim domem? Wydaje się, że właśnie tam odnajduje najwięcej radości i spokoju. Mimo że nieczęsto publicznie się udziela, to wybiera, jakie aspekty swojego życia chce pokazywać swoim fanom w social mediach. Choć aktorka nie pojawia się już tak często na ekranach, jej nazwisko wciąż jest żywe w popkulturze, dzięki niezapomnianej roli dziewczyny Jamesa Bonda, jedynej Polki, która miała zaszczyt zagrać u boku agenta 007. Dziś Izabella obchodzi swoje 55. urodziny. Jej wdzięki uroda ciągle przyciągają uwagę, a figura oraz młodzieńczy wygląd zdaje się przeczyć upływowi czasu. Wygląda niemal tak samo jak wtedy, gdy łączyła świat show biznesu, nieustannie zachwycając swoim nieskazitelnym wyglądem. Poznaj także historię Conrado Moreno, który mimo niełatwych początków w dzieciństwie, kiedy to często padał ofiarą ostracyzmu, zdołał przebić się na scenie medialnej.
Jego droga do sławy jest inspirującym dowodem na to, że determinacja i wiara w siebie mogą pokonać wszelkie przeszkody.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.